Witam ponownie tego dwudziestego szóstego lutego. O cholera jasna, jakiś ostry krzak. Głóg. Jestem ponownie, bo miałem długą przerwę. Jestem, nie wiem, pięć minut jestem dosłownie w terenie, nie? I zawsze, tam jest w dole ulica. Zawsze chciałem tu się zatrzymać, ale nigdy nie brakowało, nigdy nie miałem czasu, to już sił nie było. Ach. A dzisiaj mówię, a zajrzę tu najpierw. I tak już z daleka zauważyłem, że coś się tam bieli. Co tam się bieli? No widać, co się bieli. Wieniec oczywiście. No i gicior. Idziemy, zobaczymy tego wieńca. Kurde mać. Ale widać, że on długo leży. Z rok. Z rok leży. Ale w takim miejscu, że się uchował. No szok, normalnie szok. Kości o żebra porozwalane. Proszę bardzo. Z ptakiem się zderzył chyba. Kolor stracił. Dobra, podnosimy jego. Ach. Co my to mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czternastak nieregularny. I wagę też ma. Ja pierdzielę, ale fart. Ale fart. Jest. No i gicio.